Niezaprzeczalnie kryminał to jeden z tych gatunków, które zyskały sobie wielką popularność, które nie schodzą z top list bestsellerów. Można byłoby rzec, że nie odpuszczają niczym mróz w solidną zimę. No ale przyznam wam zupełnie szczerze, nie jestem wielkim fanem kryminałów. No nie jestem i już. Czasami to brzemię, ciężar w ogóle tych mordów, tego schematu kryminalnego sprawia, że no nie jestem takim typowym czytelnikiem kryminału, który pochłaniałby jeden za drugim, chcąc coraz więcej i więcej. Oczywiście są takie kryminały, które skradły moje serce, które po prostu rozwaliły mnie na kolana, ale fanem samego gatunku nie mogę się nazwać. Właśnie przez ten ciężar, przez to brzemię. Czy jest na to jakaś recepta? No, jeżeli nie jest nim komedia kryminalna, czyli wymieszanie wątków kryminalnych z komediowymi, to ja już nie wiem, co może być receptą na serce czytelnicze, które nie pała jakąś szczególną miłością wobec do kryminału. Marta Kisiel, to nazwisko może wam coś mówić, no poza tym, że była już przynajmniej kilkanaście razy wspominana na kanale, jeżeli nie więcej, to może was zdziwić fakt, że Marta tym razem przychodzi do nas z komedią kryminalną, podczas gdy do tej pory jej twórczość opierała się w gruncie rzeczy na rzeczach niestworzonych, na fantastyce, a tutaj proszę, taki skoczek w boczek, pierwsza komedia kryminalna w jej dorobku. No to zacznijmy w ogóle od samej książki. Dywan z wkładką, cóż to jest, cóż to za historia, z czym to się liczy, w ogóle warto po tę książkę sięgnąć. Mamy do czynienia z Tereską. Tereska spełniła swoje marzenie, bo wraz z rodziną przeprowadziła się na wieś. Wsi spokojna, wsi wesoła chciałoby się rzec, ponieważ tutaj jej życie ma zacząć wyglądać zupełnie inaczej. Ma spełniać marzenia, ma odetchnąć od wielkiego świata. No tak, tylko że właśnie jak tak się zaczyna jakaś historia, to szybko musi się coś skomplikować. Bo nie dość, że Teresce zajumali z domu dywan, nie był to jakiś szczególnie ładny dywan, więc strata to niewielka, to okazało się, że ktoś zawinął w ten dywan trupa i go podrzucił. I teraz zaczyna się jazda bez trzymanki. Kto zabił, dlaczego i jak tutaj w ogóle tę sytuację rozwiązać, zagadkę, żeby odsunąć gdzieś podejrzenia od naszej rodziny. I tutaj wchodzi w grę nasz duet mega detektywek, ponieważ Tereska nie będzie sama rozwiązywała zagadki, ale wraz ze swoją teściową, Mirą. A zacznijmy od tego, że w ogóle jest to duet nieziemski. Synowa i teściowa, które zacieśniają więzy, postanawiają działać razem, ponieważ podejrzewają, że za mordem może stać mąż Tereski, czyli syn Miry. Więc tutaj w grę wchodzi ukrywanie potencjalnego zabójcy przed sprawiedliwością, żeby tylko nie poszedł siedzieć. Dlatego też, no, to jest chyba jedyny powód, jaki może teściową z synową nakłonić do współpracy, tak sobie myślę, no ale niech teściowe i synowe potwierdzą bądź zaprzeczą, że są jakieś może bardziej prozaiczne powody, <laughs> dla których te więzi mogą zostać jakoś tam bardziej ściśnione i nie polegać na wzajemnej chęci mordu.
No, może i tak. W każdym razie Teresa i Mira tworzą duet detektywek po prostu nie z tej ziemi. To, jaką siłę charakteru ma Mira, to jaką ona jest zwariowaną osobą. W ogóle jednoznacznie ta komedia kryminalna Marty Kisiel kojarzy mi się ze Stój, bo mamuśka strzela, kultowym filmem z Sylwestrem Stallonem w roli głównej, gdzie to właśnie on też był tam gliniarzem i jemu mama emerytka pomagała rozwikłać sprawę, chociaż no nie do końca pomagała. Tutaj pomoc to jest wiele, wiele, wiele za dużo powiedziane. Natomiast w dywanie z wkładką ten duet bardzo się dopełnia, bo powiedzmy, że to są dwie kobiety o skrajnie różnych temperamentach, skrajnie różnym podejściu do życia, innych zainteresowaniach. Dzieli je wszystko, a łączy w zasadzie tylko to, żeby mąż Tereski, a syn Miry, nie poszedł siedzieć za domniemaną zbrodnię, którą miał popełnić. Ale pytanie, czy on tę zbrodnię popełnił, a jeżeli nie on, to kto i dlaczego? Dlaczego w ogóle ukradł ich dywan? Dlaczego nie mógł tego trupa zapakować w jakiś inny dywan? Widzicie sami, już sądzę, że to jest zapowiedź zabawy po prostu na 102, bo ten wątek będzie się tutaj rozwijał poprzez tę książkę i będziemy śledzili losy naszych dwóch detektywek, ale nie tylko ich, bo tutaj w tej książce bardzo fajną rolę odgrywa też tło, czyli bohaterowie drugoplanowi, jak na przykład dzieci Tereski, które no też myślę zasługują na solidną rulkę w ewentualnej kolejnej części, w kolejnej odsłonie, nie wspominając już o Mirze, która w ogóle zasługuje na książkę poświęconą tylko i wyłącznie jej, no, nie powiem czemu, ale jest to zdecydowanie kobieta z ikrą. Natomiast co się tyczy samego dywanu z wkładką, no komedia kryminalna, wiecie co? Z komediami to też tak różnie bywa, bo komedia może być zabawna w taki zabawny sposób, że możemy przeczytać i pośmiać się, ale może też być idiotyczna. I w komedii kryminalnej wydaje mi się, że największym takim ryzykiem może być to, że w pewnym momencie stracimy w ogóle z punktu widzenia te zbrodnie, poczucie tego ciężaru gatunkowego, który jednak musi w kryminale występować, poczucie tego śledztwa, a że zastąpimy to głupotkami. Na całe szczęście Dywan z wkładką taką książką nie jest, bo Marta Kisiel, no Marta Kisiel to jest czarodziejka słowa, bym powiedział. Osoba, która napisała już nie jedną książkę, a każda z tych książek, niezależnie od fabuły, była stylistycznym po prostu majstersztykiem, doprowadzeniem formy po prostu do idealnej formy. Że ta po prostu forma u Marty, jej styl, język zawsze są czymś, do czego chętnie się wraca, niezależnie od tego, o czym Marta opowiada. Czy to jest zabawne, czy to jest ponure, czy to jest fantastyczne, czy to jest kryminalne. Za każdym razem forma jest na bardzo wysokim poziomie. No i tutaj jest dokładnie tak samo. Czyli jeżeli pokochaliście Martę Kisiel za jej fantastyczne opowieści czy opowiadania, śmiało możecie sięgnąć po dywan z wkładką, bo odnajdziecie tę autorkę w jej wspaniałym stylu. Z drugiej strony, jeżeli do tej pory na przykład, no nie bardzo wam było po drodze z fantastyką, to tym bardziej możecie zetknąć się z Martą i rozpocząć przygodę w dużo bardziej popularnym gatunku, jakim jest kryminał, no w tym przypadku dokładnie komedia kryminalna. Bo tak, żarty są, występują w ilościach sporych, ale nie są to w żadnym momencie żarty, które można byłoby uznać za przesadzone, żarty takie, które można byłoby uznać za nieśmieszne, czy w jakikolwiek inny sposób idiotyczne, tak? Co jest, właśnie wspominałem, że jest często domeną komedii, czy jakichś gatunków, które mają zostać gdzieś tam rozmiękczone poprzez te komediowe akcenty. Tutaj na całe szczęście tego nie ma, no ale to też jest doświadczona autorka. Z drugiej zaś strony powiedziałbym, że no mnie jako takiemu fanowi fantastyki jednak troszeczkę brakuje tej Marty Fantastycznej, ale z drugiej strony odbija się to tym, że ostatnie książki Marty Kisiel nie były zbyt wesołe, bo mimo że fantastyka to wchodziły w coraz bardziej ponure klimaty, a tutaj mamy powrót do korzeni, czyli kupa śmiechu, kupa zabawy, styl wspaniały, fajny wątek kryminalny. Wątek kryminalny, no ja może nie jestem szczególnym odbiorcą kryminału, wobec czego stwierdzenie, że wątek kryminalny był super, słowa wypowiedziane takie przez człowieka, który w zasadzie daje się zaskoczyć każdemu kryminałowi, to nie są jakąś szczególną reklamą, więc to pomińmy. Tak, jestem ułomny na tym punkcie, nie potrafię odnaleźć zabójcy w kryminale do czasu przynajmniej dopóki mi nie powiedzą, kto zabił. No, na całe szczęście w dywanie z wkładką nie to jest najważniejsze, a najważniejsza jest po prostu zabawa, droga i śledztwo. To, jak to śledztwo wygląda, to, jak ta droga cała wygląda, no i ta doskonała przede wszystkim relacja międzyludzka, bo tę książkę tworzą jej bohaterowie i gdyby nie Mira, gdyby nie Tereska, gdyby nie to, co między nimi, to ta książka nigdy nie miałaby szansy stać się tak dobra, jak się stała. Czy jakieś wady? Szczerze wam powiem, nie odnajduję. Poza jedną małą wadą, za mało Miry. Ta bohaterka, powtórzę to raz jeszcze, zasługuje na zupełnie oddzielny tom, a wam bardzo gorąco dywan z wkładką polecam. Zresztą książka pojawia się dzisiaj w księgarniach pod naszym patronatem, bo jak żeby inaczej, bo to jest Marta Kisiel najwyższych lotów. Czy mały skoczek w boczek z fantastyki w kryminał okaże się faktycznie takim skoczkiem w boczek, czy przejściem na stałe, to się pewnie okaże. W każdym razie ja lubię autorów, którzy nie boją się eksperymentować z gatunkami i którzy gdzieś tam wychodzą poza swoją strefę komfortu, żeby odkryć coś nowego. Marcie Kisiel ten debiut w komedii kryminalnej zdecydowanie się opłacił i na pewno udał, bo wygląda ta książka i prezentuje się bardzo fajnie, czyta się również bardzo, bardzo dobrze, dlatego ja ją wam po prostu polecam. No, jak mógłbym Marty Kisiel nie polecić? Polecam wam w ogóle wszystko, co Marta napisała, bo warto. Jeżeli chcecie książki, które są bardzo dobrze napisane i mają zawsze fajnie skonstruowanych bohaterów i duży poziom jaja w środku, czytajcie Martę Kisiel, Dywan z wkładką od dzisiaj w księgarniach. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć!